Nazywam się Leszek Filipowicz i czytam dla Państwa To Stephena Kinga. Straszną powieść, przerażającą. Na jego małej twarzy malowało się zaniepokojenie. Przypominała oblicze starca. Nie możemy pójść na policję, odezwał się w końcu. Miał wrażenie, że mówi zbyt głośno, a jego głos jest nazbyt ochrypły. I nie możemy również opowiedzieć o tym rodzicom. Dzisiaj nosił swoje stare okulary. Dzień wcześniej kumpel Henry'ego Bowersa, Gart Jagermeyer, zaszedł Richiego od tyłu, gdy ten stał przy budce z lodami i kupował właśnie pistacjowy rożek. Berek, gonisz! Ryknął, a był o dobre 40 funtów cięższy od Richiego, a potem pchnął go oburącz w plecy. Richie wylądował w rynsztoku. Rożek z lodami wypadł mu z ręki. Lewe szkiełko okularów roztrzaskało się, a jego matka dobrała mu się za to do skóry, łając go i nie zważając ani trochę na jego wyjaśnienia. Wiem tylko, że stale się gdzieś szlajasz, powiedziała. Szczerze mówiąc, Richie, czy wydaje ci się, że gdzieś rośnie okularowe drzewo, z którego gdy jedną parę rozbijasz, możesz sobie zerwać nową? Ale mamo, ten dzieciak mnie popchnął, stanął za mną i pchnął mnie. Richie był bliski łez. Nie chcę więcej o tym słyszeć, odparła oschłym tonem matka. Ale jak następnym razem zobaczysz swego ojca wyprutego, bo pracował do późna 3 noce z rzędu, zastanów się trochę, Richie. Pomyśl o tym, Richie. Ale mamo! Dość tego, powiedziałam. Rodzice nie wierzą w to, co przeżywają ich dzieci. Nie wierzą w zło, które kryje się pod ulicami Derry. Ale ono nie przejmuje się tym, czy ktoś w niego wierzy, czy nie. Tylko morduje i działa. To Stephena Kinga.